Witam Was serdecznie w kolejnej części poświęconej naszemu serwerowi mosura kropka p l. Chciałbym Wam przedstawić pokrótce, jak wygląda praca administratora. Mam tutaj kilku chętnych do pomocy w tym trudnym zadaniu. Ja sobie pozwolę skoczyć na główne miasto. I to są osoby, które chcą działki. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. I pytam się w tej chwili, kto chce działkę. I napiszę im coś takiego. Założyliśmy nowe miasto na non-premium. Wskakuje się do niego na razie poprzez studnię. Później zrobimy jakiś inny teleport. Więc tak, wskakiwać do studni. Po wskoku do studni oni powinni się automatycznie przenieść do miasta, dokładnie do miasta dwa. <clears throat> Przepraszam, miasta trzy w tym przypadku. To miasto jest jeszcze niegotowe. W sensie spawn to jest tylko studnia, przy której to, to miejsce centralne, które zawsze robimy. I ja im tutaj napiszę, że ci, co chcą działki, niech wskakują do studni na spawnie. To jest wszystko przygotowane do tego, żeby zrobić tutaj ładny spawn. Nie miałem na to jeszcze czasu, a jaką sforę chłopak za sobą ciągnie. Ha, no nieźle. I tutaj mamy już przygotowane działeczki. Ja je w nocy zrobiłem. Jest tego już troszeczkę. Pytają, z jakiego powodu mają to zrobić. To jest teleport do miasta trzy. I miasto nazywa się Nevermind. Pytałem tutaj graczy, jak mam nazwać to trzecie miasto. Nie było jakiegoś pomysłu, coś tam akurat ze sobą rozmawiali, któryś tam powiedział do któregoś, że nieważne. Jeden nie zrozumiał drugiego, powiedział Nevermind i tak już w sumie stwierdziłem, że dobra, taka będzie nazwa miasta, czyli Nevermind. Nie, na górę masz płynąć i wybierać działki. Ja tutaj już sobie pozwolę pierwszą osobę przydzielić, czyli niech to będzie komarek. Ja będę troszeczkę mniej mówił, bo muszę się skupić na tym, co robię.
Region define komarek dom. Już widzieliście na jednym z moich filmów, jak to wygląda, czyli robienie tych kuboidów. O, tutaj nie rozszerzyłem tego kuboida, więc musimy go redefiniować. Komarek dom, region add owner, komarek dom, komarek, komarek już. Jeszcze mu nadamy standardowo flagę. Witaj u komarka. O, jest ładnie. Kto następny? Niech będzie, że będzie następny ten Behelor, czy jak mu tam. Jak mu tam, to musimy zaraz sprawdzić. Berochol. Birochol. Jemu również zwiększymy działkę w górę, dół. Zdefiniujemy. Berochol dom. Dopiszemy go do działki. O. Birochol już. Birochol już. I ładne przywitanie mu damy. Greeting, witaj u Berochola. Co mnie tu piszą? Nie chce się coś z internetem mi się dzieje, czy możesz dać mój kuboid i r... Noob. Za chwilkę. I kaban. Pisz łamane spawn i wskocz do studni. Birochol nie już działa. I kto następny? Ej, admin, a ja też chcę działkę. Chudy, a gdzie ty chudy jesteś? Czy ty jesteś tutaj z nami w ogóle?
I laptop. Oj ludzie, wy to macie rzeczywiście dar do pisania swoich ników. Wskakiwać do studni i płynąć do góry, a potem wyjść z terenu otoczonego i szukać działki. Poczekamy, aż tutaj się pojawi następny gracz. O, mamy chudego. Kolejny widzę amator działeczek, więc mu dodamy jeszcze też kolejną działkę w takim razie. Łamane. Ach, najpierw znowu bym zapomniał, żeby ta jego działka miała w górę i w dół. Region define, jak on? Chudy. Chudy dom. Almomer, chudy dom. Chudy i chudy już. Jeszcze dajmy mu ładne przywitanie. Dobra, mamy kolejnego gracza i trzech graczy w tej chwili dostało działeczki. Ta jedna jest już zarezerwowana i kaban. Banan widzę. A gdzie kaban? Banan tutaj. No to dodajemy banana do kolejnej działeczki. Region define banan dom i dodajmy właściciela. O, coś źle wpisałem. A, wcześniej regionu nie zdefiniowaliśmy, widzę. O, teraz będzie dobrze. Banan. Więc banan już. I jeszcze standardowo przywitanie.
I mamy kolejną działeczkę założoną. Jeszcze został nam ten, jak mu tam na k, o właśnie, kaban. Kaban, która działka. Niech on sobie wybierze tą działeczkę, którą chce. Jeszcze się rozejrzę i dam ci znać. No, wyboru na razie nie ma zbyt wielkiego. Ja przygotowałem coś takiego jak mapkę. Właśnie ją wam będę chciał teraz przedstawić. O. To jest mapka nowego miasta. A właśnie, może najpierw wam pokażę, jak wygląda stare. Tylko zaraz będzie przenosić. O. Teraz pokażę wam, jak wygląda pierwsze miasto. Jak widzicie, jest już, no co tu dużo mówić, olbrzymie. Rozrosło się do naprawdę pokaźnych rozmiarów, także tutaj pomału zaczęło nam po prostu brakować miejsca. Wyspa już nam się pomału kończy, chłopaki już zaczęli, widzę, rozbudowywać na teren morza czy tam oceanu tą wysepkę. No, mi się akurat takie coś nie podoba, ja raczej lubię, jak cała część mieszkalna jest ładnie wkomponowana w wyspę z zachowaniem rzek i linii brzegowej z oceanami, morzami. Także tutaj to, co jest na dole, co widzicie, no to już troszeczkę nieładnie, przynajmniej dla mnie wygląda. Między innymi stąd pomysł na to, żeby powstało kolejne miasto. Zaczęło nam po prostu brakować miejsca. No i kolejne miasto mamy, o, dokładnie tutaj. Ja troszeczkę oddalę, żebyście widzieli mniej więcej, jak ta mapka wygląda. Jest to coś takiego. O. Tutaj mamy miasto, po lewej u góry mamy miasto Wyspę Klęski. Tutaj, gdzie macie to zagęszczenie ludzi, ze mną włącznie, to jest miasto Nevermind, nowo powstałe. A tutaj na dole, ta część po lewej na dole, na południu, to jest z kolei miasto Wim, czyli dla tych graczy, którzy pomagają nam w utrzymaniu serwera. I teraz tak, zobaczmy, co tu się dzieje. Co chłopaki jeszcze tutaj ode mnie chcą. Działeczki mamy ładnie przydzielone. I co oni tutaj chcą? No dobra, Kaban jeszcze chciał, żeby dodać go do działki jakiejś, żeby dać mu działkę.
Kaban, czy masz działkę wybraną? No to typnijmy się na kabana. Rozumiem, że to ma być ta działka, tak? Zobaczmy, czy tu nikogo nie ma. Nie, nikogo nie ma, więc możemy mu tą działeczkę przydzielić. Cyk. Jeden róg, cyk, drugi róg. Rozszerzmy w górę, dół. I zdefiniujmy kaban dom. O, on już ma jakiś dom. Bo już taka działeczka istnieje. No, kaban, chciałeś drugą działkę, czy jak? Gdzie on jest? Gdzie ten twój pierwszy dom? Bo nie chcę szukać w tej chwili. Serenity, a może to wolne miejsce na warpach zamienisz na T P do farmy? A ja wiem, gdzie ta farma w tej chwili jest zrobiona. To za chwilkę w takim razie. Zaraz las dorobimy. Noobs. A gdzie ta farma? Kaban, tak, tepnij się do swojego starego domu. Noobs, zbuduj farmę w takim razie. Kaban, z tego co rozumiem, już jest u siebie. No rzeczywiście niewiele tutaj masz, kabanie. Zajrzyjmy, co masz w skrzyni. W skrzyni nie masz nic praktycznie. No rzeczywiście działeczka jak działeczka, powiedzmy standardowa. Okej. Okay. Kaban. Lecimy do nowego miasta. On chciał dokładnie tą działeczkę. I jeszcze raz tutaj sobie wybierzemy ten region. Nie jestem pewien, a nie chcę wracać tam w historii, czy ja go anulowałem, czy nie.
Outset zrobimy. To muszę Noobsowi przy okazji odpowiedzieć. Jak widzicie, praca administratora to nie tylko przydzielanie działek, ale cały czas trzeba, no niestety kombinować, żeby skupić się na kilku rzeczach na raz. Banan po części tak. Outset, właśnie outseta zrobiliśmy, więc zróbmy teraz, zdefiniujmy, zredefiniujmy, redefine Kaban dom. Czy tutaj Husiek też gra? Tutaj nie, bo Husiek nie gra na non-premium. Region info Kaban dom. Owner Kaban, jest wszystko w porządku. Kaban już. Kan. Och, coś mi ucięło. Kaban już. Czemu tu są lwy? No jak czemu? Lwy? Poza tym jakie lwy? Dobra, jeszcze w czasie, który tutaj na tym odcinek, ale ma odcinek na non-premium. No, pewnie ma, ale teraz głównie po prem chodzi. Chudy, wyrażaj się. Jak widzicie, praca administratora to nie tylko przydzielanie kuboidów. Cały czas trzeba skupiać się na tym, co ludzie piszą, na kilka frontów praktycznie odpowiadać, bo wierzcie mi, macie ogromną ilość pytań zazwyczaj. Jak tylko się, jak tylko się administrator jakiś pojawi, to no, ma co robić, muszę przyznać. I teraz tak, Noobs chciał, żeby mu zmienić jeszcze rolę na, na starszego Mosura. To wam też pokażę, jak to się robi. Przynajmniej jak to wygląda u nas, jak to jest u nas rozwiązane. Ja tutaj wam pokażę konsolę, ale to jest nasza konsola i to, co widać, to, co ja widzę, mam konsolę praktycznie zawsze otwartą.
W tej chwili mamy dwa serwery, w związku z czym dwie konsole mogę sobie stąd oglądać. Wszystko jest oczywiście w obrębie jednej maszyny, więc wystarczy poprzeskakiwać sobie między jednym a drugim. A wygląda to dokładnie tak. To jest to, co widzieliście, to jest serwer non-premium. Teraz wbiję sobie na serwer premium i tutaj, jak widzimy, mamy troszeczkę innych graczy. Celowo nie pokazuję komend, bo jednak chciałbym, żeby to zostało gdzieś tutaj, powiedzmy, no niejawne. Ten, kto będzie chciał, to będzie sobie komendy już na własną rękę gdzieś musiał poszukać. Dobra, to jest serwer premium, to co w tej chwili oglądamy. Wróćmy sobie na nasz serwer non-premium. O, źle wpisałem. Tutaj mamy z kolei tylu graczy, tak jak widzicie, między innymi ja. I teraz tak, Noobs chciał, żeby mu na starszego Mosura wrócić. Tutaj mieliśmy mały reset rule w związku z tym, że przechodziłem z, przechodziliśmy z jednego typu bazy H dwa na, na MySQL. Nie będę się wnikał w szczegóły, w każdym razie zmienialiśmy bazę danych graczy, bazę, bazę danych rejestracji, w związku z czym ta, te, te uprawnienia musiały, musiały być od nowa wyzerowane. I ja mu w tej chwili może zrobię to, co mówiłem, czyli tego starszego Mosura. Ja sobie przygotowałem taki skrypcik, dzięki któremu dość szybko mogę e, zmieniać rolę, przydzielać rolę e, graczom. I ten, który chcę, żeby tutaj mm, dodać go, to jest Nobes. Zaraz jeszcze zobaczymy, czy on jest z dużej, z dużej litery. Nobes. Chociaż wiecie co, ja sobie to zrobię tak, żeby szybciej to po prostu skopiuję. Nie ma co się bawić we wklepywanie tego ręcznie. I tak jak widzicie, Noobs jest dopisany jako starszy Mosur. Przepiszemy sobie całą bazę i zobaczmy, czy zadziałało. Jeszcze raz dajmy who. Jak widzicie, starszy Mosur Noobs, czyli jest tak, jak być powinno, to co w tej chwili zaznaczyłem. A wcześniej Noobs był jako zwykły Mosur. O, tutaj macie Noobsa jako zwykły Mosur. Także to na szczęście nie jest zbyt trudne. Widzę akurat w tej chwili na konsoli, że laptop pyta, czy te działki puste. Wróćmy w takim razie na te działki, o które on pyta.
Noobs. Och, nie, nie noobs, tylko kto to pytał? Laptop. Laptop. Gdzie ty jesteś, laptopie? Co to jest? Never mind. Tak, laptop. Przydzielić. Gdzie ty, laptop, jesteś? Tu jesteś, laptop. Domyślam się, że odpowie tak, także już sobie zaznaczymy. Laptop tak. Tak jak się domyślałem, że odpowie tak. Region define laptop dom i add owner laptop dom laptop i laptop już. Jeszcze ładne. O, widzicie, wpisałem to jako komendę. Czasami z przyzwyczajenia tak się zdarza. I co ja chciałem flagę jeszcze mu nadać? Przywitanie, witaj u laptopa. I mamy ładne przywitanie <clears throat> u laptopa. Kaban, możesz postawić tabliczkę e, sam. Co ty, Banan, piszesz mi o jakiejś nowej mapie? A publiczna. A widzicie, gdzieś się zgubiłem, nie wiem, o co Bananowi chodzi. Banan o co biega. I Niaga. Coś tutaj widzę też pisze. Ale chyba się zgubiłem w wątku. No, niestety to się zdarza, jak się człowiek musi skupić na kilku rzeczach na raz, a zdecydowanie to się zdarza, jak się nie, nie, nie czyta cały czas na bieżąco tego, co jest. A jak widzieliście, przez chwilę nie czytałem, bo byłem na konsoli i zajmowałem się przydzielaniem innej roli. Także w tym odcineczku zobaczyliście fragment pracy administratora. W tej chwili zalogowało się tylu graczy, ile się zalogowało. Farmę zboża czy zwierząt. Noobs, możesz i to, i to.
W lesie nie ma drzew. O, dobra, to już nie będę was tutaj męczył tym, jak drzewa się stawia. Jest do tego bardzo fajne narzędzie. Może pokażę wam w następnym administratorskim odcinku. W tej chwili mieliście taki krótki wstęp do tego, jak ta praca administratora wygląda. W jakichś kolejnych odcinkach, nie wiem kiedy one powstaną niestety, ale w kolejnych odcinkach pokażę wam, jak wygląda budowa od strony administratora, czyli jak na przykład taki spawn się buduje, czy też jak się działki przydziela. Zostawimy to na następny odcinek, żeby ten nie był zbyt długi. Nie chcę tutaj jakoś za bardzo obciążać też osób, które nie są zainteresowane oglądaniem tego zbyt długimi filmami, które trzeba by ewentualnie ściągnąć, czy też zobaczyć. Także to tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że już niedługo powstanie kolejny administratorski odcinek, w którym będziecie mogli kolejne zmagania z graczami, nasze zmagania z graczami zobaczyć. Także do zobaczenia w następnym odcinku.